Umiłowany synu, dziś kieruję do Ciebie słowa obfitych i szczerych błogosławieństw. Życzę, aby radość i uzdrowienie przenikały każdą dziedzinę Twojego życia, przynosząc ulgę i odnowienie. Wiem, że niektóre sytuacje były powolne i trudne, ale uważam, że zbliżamy się do szybkiego osiągnięcia celu. Oświadczam, że na tej drodze łaska Boża będzie Cię wspierać, kierując Twoimi krokami i oświetlając Twoją ścieżkę. W chwilach niepewności pocieszająca jest świadomość, że Bóg nie ukryje przed Tobą niczego dobrego. Twoja wiara i poświęcenie zostaną nagrodzone, a światło Twórcy oświetli Twoją ścieżkę. Jeśli w Twoim sercu pojawia się ból, uwierz, że Bóg przemieni go w radość. Potrafi nieść pocieszenie i odnowę, dawać nadzieję nawet w najtrudniejszych chwilach. Chcę Cię zachęcić, abyś pozostał silny w swojej podróży. Zaufaj boskim obietnicom i bądź otwarty na przyjęcie tego, co ma nadejść. Czasami, mój synu, drzwi, które się zamykają, to tylko ukryte możliwości, czekające na odpowiedni moment, aby się ujawnić. Bądź optymistą i miej otwarte serce na cuda, które na ciebie czekają. Bóg jest Bogiem miłości i obfitości. On zna twoje najskrytsze pragnienia i jest gotowy zaspokoić twoje potrzeby. Dlatego, mój synu, nie zniechęcaj się, bo On jest przy tobie i kieruje każdym twoim krokiem. Zaufaj swojej mądrości i pozwól jej prowadzić twoją ścieżkę. Niech słowa, które dzisiaj mówię, napełnią wasze serca nadzieją i zachętą. Wiedz, że kibicuję Tobie i Twoim osiągnięciom. Niech Boża łaska zleje się na was obficie, otwierając drzwi i stwarzając możliwości, które przekroczą wszelkie wasze oczekiwania. Niech obdarzy was radością, miłością i pomyślnością we wszystkich aspektach waszego życia. Amen.